Będąc już członkiem klubu Toastmasters, Ty decydujesz, jak szybko chcesz się rozwijać. Sam wybierasz ścieżkę, tak zwany pathway. Moja to na przykład przekonywanie i wywieranie wpływu. A czym jest mowa przygotowana? W ramach wybranej ścieżki szukasz tematu, który chcesz przybliżyć publiczności. Następnie wpisujesz go wraz z datą na platformie EasySpeak. Wciąż jeszcze masz dużo wątpliwości? Nie wiesz, czy cel mowy będzie jasno przekazany? Spokojnie. Zostaw sobie margines czasu na omówienie tego wszystkiego z osobistym mentorem. Nie wahaj się. Każda kolejna wygłoszona mowa sprawia, że doskonalisz swoje umiejętności. Do dzieła!